Siemano w kolejnym odcinku. No a tutaj wisi, patrzcie. Chodź tutaj kablu, nie wiś mi tutaj. Mamy do przetestowania flashbangery, ale mamy, tak z ciekawości chciałem przetestować z tego względu, że porównać. Mamy rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty. Są to czeskie fajne petardy klasy drugiej, gdzie mamy flash, flasha, czyli stroboskop i potem wybuch. A tutaj mamy w takim opakowaniu, czyli te pierwsze, które były. I ciekawo, ciekawostka tu jest taka, że to jest rok produkcji dwa tysiące piętnasty. A ja jestem ciekaw, czy coś między nimi jest, w sensie e, coś innego, czy nie. Zobaczymy. dwa piętnaście kontra dwa dziewiętnaście. Taki krótki, fajny odcinek. Bardzo fajne petardy, e, którymi warto strzelać wieczorem. Polecam serdecznie wieczorem nimi strzelać, bo mają naprawdę fajny efekt. Juhu! No dobra. Tu mamy o, jakość wykonania. Jak na Morawie, spoko. Tu już troszeczkę odchodzi, ale może dlatego, że dosyć, dosyć długo leżały. Dobra, tu są dziewiętnastki. A jest inne. Tutaj mamy jeszcze inną bibułę, widzicie? Różowa. A tu granatowa. No to już mamy odróżnienie, odróżnienie która, która. Stara. Flash. Okej. Fajne. Tu mamy dłuższy ląd. dwa tysiące dziewiętnasty. Niedrogie, fajne petardy. Tu ten flash już nie jest taki intensywniejszy, wolniejszy. Dłuższy. Powiem wam, że huk podobny. A teraz przełączymy się na mikrofon Saramonika. Teraz jesteśmy na mikrofonie Saramonic. Rzucimy sobie dwie naraz, a na końcu takie słoneczko dla was zrobię. Widzowie, jeżeli macie pytania, zadawajcie w komentarzu. Oczywiście wbijajcie, w opisie macie linki na, oczywiście na grupę na Facebooka. Wbijajcie do chłopaków. The Crazy Pyro Team, A B S. Oj. Stara, nowa, intensywniejszy. Lepiej mi się podoba.
Wow! Podobne wam powiem szczerze. No nie zauważyłem jakiejś różnicy. Bardzo fajne petardy. W ogóle rzadko spotykany efekt. Dlatego moim zdaniem są po prostu warte uwagi i też nie są drogie. Marcin wam tutaj cenę da. Nie. Tutaj się wyświetli cena. No dobra. I teraz widzimy się za chwilę. Oczywiście, aby ktoś pytał, to oczywiście owe petardy, czyli flashbanger, yy, nie nadają się do wody, bo gasną. Przyciemnimy trochę obraz, bo słońce mocno świeci, żeby dać jakiś taki lepszy efekt. Zobaczymy, jak to w sumie wyjdzie, ale myślę, że fajnie. O. Mniejszy obraz. Jest, jadą stroboskopy. Fajny efekt. Bardzo fajne petardy. Jeżeli się odcinek oczywiście podobał, to wiecie co robić, nie będę was zanudzał. O, nie wypał. Nie wolno chwytać do ręki. Co ty robisz? O, ale teraz ekspozycję wyłączymy na auto. Także jeżeli się odcinek spodobał, łapa w górę, subik, dzwoneczek, chodźcie do opisu. Do następnych odcinków zapraszamy serdecznie. Ja się kłaniam nisko, Maniak. Pozdrawiamy was serdecznie, mordeczki. Na razie.